Dzisiaj obchodzimy święto świętego Augustyna. W ten święty dzień poświęcony świętemu Augustynowi, bramy raju otwierają się, aby obficie zsyłać łaski na wszystkich jego wiernych. Dzisiaj ten potężny święty jest szczególnie uważny na nasze modlitwy, gotowy wstawiać się u Najwyższego za każdą z naszych najpilniejszych potrzeb. Dzisiaj święty Augustyn wyciąga do ciebie swoje potężne ręce. On, który doświadczył najradykalniejszej przemiany, rozumie twoją potrzebę zmiany. Jest gotowy przedstawić Bogu twoją niemożliwą sprawę, twoją desperacką prośbę, twoje najgłębsze wołanie. Nie ma serca tak zatwardziałego, którego nie mógłby dotknąć. Nie ma sytuacji tak beznadziejnej, której nie mógłby zmienić. W tej świętej chwili wszystko może się zmienić. Cud, którego oczekujesz od lat, jest bliżej niż myślisz. Święty Augustyn, święty spraw niemożliwych i cudownych nawróceń, przygotowuje swoje błogosławieństwo. Łańcuchy, które cię więżą, wkrótce pękną. Teraz połóż rękę na sercu i zamknij oczy. Powtórz z żarliwą wiarą. Święty Augustynie, ufam, że moje nawrócenie i mój cud są już w drodze. Napisz to zdanie w komentarzach jako publiczne świadectwo twojej wiary. Ten czyn otwiera kanały łaski Bożej i przygotowuje twoją duszę na przyjęcie. Twoja chwila nadeszła. Niebiosa są otwarte. Święty Augustyn wstawia się za tobą, a twój cud czeka na ciebie. Przygotuj swoje serce, ponieważ ta modlitwa może być początkiem największej przemiany w twoim życiu. Komentarze są gotowe na przyjęcie twojego świadectwa wiary. Chwalebny święty Augustynie, doktorze Kościoła i promienne światło boskiej mądrości, zbliżam się do Ciebie w tej chwili z sercem pełnym wiary i nadziei. Ty, a który znałeś głębiny ludzkiej duszy, który doświadczyłeś nieustannego poszukiwania prawdy i który znalazłeś w Bogu pełnię swojego bytu, wysłuchaj moich próśb z tą samą współczuciem, z jaką Pan wysłuchał Twojego nawrócenia. Święty błogosławiony, Ty, który natchnioną ręką napisałeś słowa, które prowadziły miliony dusz przez wieki, Ty, który głosiłeś, że nasze serce jest niespokojne, dopóki nie spocznie w Bogu, zrozum moje zaniepokojenie i przyjmij moje prośby. Rozpoznaję w Tobie człowieka, który potrafił całkowicie zmienić swoje życie, który zostawił za sobą cienie przeszłości, aby kroczyć w promiennym świetle Najwyższego. Święty Augustynie drogi, wstawiaj się za mną przed tronem Ojca Niebieskiego, bo wiem, że Twój głos jest wysłuchiwany ze szczególną uwagą przez tego, który wezwał Cię z ciemności do swojego cudownego światła. Ty, który znałeś ciężar ludzkich trosk, wątpliwości, które dręczą ducha i walki, które toczy serce, owiń mnie swoim płaszczem ochrony i mądrości. W ten szczególny dzień poświęcony Twojej pamięci zwracam się do Ciebie nie tylko jako pobożna, ale jako córka potrzebująca Twojego potężnego wstawiennictwa.
Ufam, że tak jak Bóg przeobraził Twoje życie w sposób nadzwyczajny, tak może dokonać cudów w moim. Przyjmij moje słowa, święty błogosławiony, i wnieś moje prośby do nieba z mocą Twojej modlitwy, aby dotarły do miłosiernego serca naszego Pana Jezusa Chrystusa. Święty Augustynie z Hipony, ukochany Syn Najwyższego, Twoje życie jest żywym świadectwem przemieniającej mocy łaski Bożej. Podziwiam wielkość Twojego nawrócenia, ten wzniosły moment, w którym usłyszałeś głos z nieba i który mówił Ci: weź i czytaj, a Twoje serce otworzyło się definitywnie na miłość Boga. Jaki piękny przykład dajesz nam, że nigdy nie jest za późno na zmianę, że Pan cierpliwie czeka na nasz powrót w Jego kochające ramiona. Wychwalam Twoją niezrównaną mądrość, święty doktorze Kościoła, ponieważ Twoje pisma nadal oświetlają drogi tych, którzy szukają prawdy. Twoje wyznania uczą nas, że w szczerości serca przed Bogiem znajdujemy prawdziwy pokój. Twoje dzieło, Państwo Boże, przypomina nam, że nasza ostateczna ojczyzna nie jest na tym świecie, ale w wiecznych niebiosach, gdzie króluje nasz Zbawiciel. Błogosławiony święty Augustynie, podziwiam Twoją głęboką pokorę, tę cnotę, która skłoniła Cię do uznania swoich przeszłych błędów i całkowitego oddania ich w miłosierne ręce Ojca. Ty, który był dla świętej Moniki powodem łez i modlitw, stałeś się później jej największą radością i dumą. Jaka piękna lekcja dajesz nam o mocy macierzyńskiej modlitwy i cierpliwości boskiej miłości. Chwalę Cię, święty drogi, ponieważ w Twoim życiu widzimy odzwierciedloną nieskończoną miłosierdzie Boga, który nie odrzuca nawróconego grzesznika, ale przemienia go w narzędzie swojej chwały. Twój przykład napełnia nas nadzieją, bo jeśli Bóg mógł uczynić z Ciebie tak wielkiego świętego, może też dokonać cudów w naszym życiu, bez względu na to, jak zagubieni czujemy się w niektórych momentach. Święty Augustynie błogosławiony, Ty, który znalazłeś w boskiej mądrości najcenniejszy skarb, proszę Cię, abyś wstawiał się za mną, abym ja też mogła otrzymać to niebieskie światło, które oświeca rozum i prowadzi kroki właściwą drogą. Potrzebuję rozeznania, aby podejmować decyzje, które pojawiają się w moim codziennym życiu, zwłaszcza te, które dotyczą mojej rodziny i mojej duchowej przyszłości. Święty drogi, Ty, który napisałeś, że wiara szuka zrozumienia, pomóż mi wzrastać w mądrości, aby lepiej rozumieć zamysły Pana w moim życiu. Kiedy znajdę się na trudnych rozdrożach, kiedy opcje będą wydawały się niejasne, a moje serce będzie podzielone, niech Twoje wstawiennictwo przyniesie mi niezbędną jasność umysłu i wewnętrzny spokój, aby zawsze wybierać to, co najbardziej podoba się Najwyższemu. Proś Ducha Świętego, święty doktorze, aby obdarzył mnie swoimi siedmioma darami, szczególnie darem mądrości i darem rady, aby moje słowa były zawsze budujące, moje czyny pełne chrześcijańskiej miłości, a moje myśli wznosiły się stale ku rzeczom niebieskim.
Jak powiedziałeś, niech moje serce znajdzie swój prawdziwy spoczynek jedynie w Bogu. Święty Augustynie miłosierny, proś Pana, aby udzielił mi łaski widzenia sytuacjami, które przeżywam, oczami wiary, aby odnajdywała Jego wolę Bożą nawet pośród prób i trudności. Niech będę miała mądrość matki, która potrafi wychowywać swoje dzieci w świętej bojaźni pańskiej i roztropność niezbędną, aby być światłem i przykładem w moim domu i w mojej społeczności, zawsze odzwierciedlając nieskończoną miłość Chrystusa w każdym z moich czynów. Chwalebny święty Augustynie, Ty, który doświadczyłeś bezwarunkowej miłości swojej matki, świętej Moniki, która nigdy nie przestała modlić się o Twoje nawrócenie i która przelewała łzy błagalne, aż ujrzała spełnienie swojego najgłębszego pragnienia, proszę, abyś wstawiał się za moją rodziną z tą samą macierzyńską siłą. Objęta każdego z moich bliskich swoim płaszczem świętości i przybliżaj ich każdego dnia coraz bardziej do Najświętszego Serca Jezusa. Święty błogosławiony, proś o jedność mojego domu, aby panowała harmonia tam, gdzie wcześniej była niezgoda, przebaczenie tam, gdzie była uraza i miłość tam, gdzie uczucie mogło ostygnąć. Niech moje dzieci wzrastają w wierze katolickiej z tą samą pobożnością, którą rozwinąłeś po swoim nawróceniu, i niech odnajdą w Chrystusie prawdziwy sens swojego życia od najmłodszych lat, unikając w ten sposób krętych ścieżek, które czasami oddalają nas od Boga. Święty Augustynie drogi, proś Pana, aby pobłogosławił moje małżeństwo łaską wierności, wzajemnego zrozumienia i głębokiego szacunku. Niech mój mąż i ja będziemy żywym przykładem chrześcijańskiej miłości dla naszych dzieci i niech nasz dom przemieni się w małą świątynię, w której panuje pokój, praktykuje się rodzinną modlitwę i żyje się wartościami Ewangelii z radością i naturalnością. Wstawiaj się szczególnie za tymi członkami mojej rodziny, którzy mogą być oddaleni od wiary, za tymi, którzy przechodzą trudne chwile, cierpienie, chorobę lub rozpacz. Tak jak Twoja matka nigdy nie straciła nadziei na Twoje nawrócenie, pomóż mi zachować żywą ufność, że Bóg będzie dokonywał cudów przemiany w sercu każdego z moich bliskich, prowadząc ich drogą zbawienia wiecznego. Święty Augustynie błogosławiony, Ty, który znałeś słabości ludzkiego ciała i rozumiałeś, że nasza prawdziwa siła pochodzi od Najwyższego, błagam Cię, abyś wstawiał się za moim zdrowiem i zdrowiem całej mojej rodziny. Proś boskiego lekarza dusz i ciał, aby wylał na nas swoją uzdrawiającą łaskę, aby oddalił od naszego domu wszelką chorobę i aby udzielił nam sił witalnych potrzebnych do wypełniania naszych codziennych obowiązków. Święty drogi, proś szczególnie o te choroby, które dręczą moje ciało i które czasami uniemożliwiają mi służenie Bogu i mojej rodzinie z pełnią, której bym chciała. Niech Pan Jezus, który uzdrawiał chorych swoim boskim dotykiem i przywracał wzrok niewidomym, Wyciągnie też nade mną swoją miłosierną rękę i przywróci moje zdrowie fizyczne, abym mogła być użytecznym narzędziem w Jego rękach. Święty Augustynie miłosierny, wstawiaj się za wszystkimi członkami mojej rodziny, którzy mogą przechodzić przez chwilę choroby, cierpienia lub słabości. Niech odnajdą w krzyżu Chrystusa zbawczy sens cierpienia i niech doświadczą pocieszenia, które pochodzi jedynie z nieba. Proś Ducha Świętego, aby udzielił im cierpliwości w próbie, nadziei pośród bólu i pewności, że ich łzy nie są na próżno przelane przed kochającymi oczyma Ojca Niebieskiego. Błagam Cię również, święty doktorze, abyś wyprosił dla nas nie tylko zdrowie ciała, ale szczególnie zdrowie duszy. Niech będziemy uwolnieni od wszelkiej duchowej choroby, od nałogów, które osłabiają naszą wolę, od ran emocjonalnych, które uniemożliwiają nam pełne kochanie i od wszelkich więzów, które oddzielają nas od nieskończonej miłości naszego Pana Jezusa Chrystusa, prawdziwego źródła wszelkiego uzdrowienia. Chwalebny święty Augustynie, Ty, który nauczyłeś się rezygnować z doczesnych bogactw, aby znaleźć prawdziwy skarb w Bogu, proszę, abyś wstawiał się za moją stabilnością ekonomiczną i stabilnością mojej rodziny. Nie szukam obfitości z próżności lub chciwości, ale po to, aby móc godnie wypełniać moje obowiązki jako matka, żona i chrześcijanka. Proś Pana, aby udzielił nam codziennego utrzymania niezbędnego do życia w spokoju i hojności. Święty błogosławiony, proś, abym znalazła stabilną i godną pracę, w której będę mogła rozwijać swoje talenty w służbie dobru wspólnemu i otrzymywać sprawiedliwe wynagrodzenie, które pozwoli mi zaspokoić podstawowe potrzeby mojego domu. Niech Pan otworzy drzwi do możliwości zawodowych dla mojego męża i dla mnie i niech będziemy świadectwem uczciwości i odpowiedzialności w naszych codziennych zajęciach. Święty Augustynie drogi, wstawiaj się, abyśmy potrafili mądrze zarządzać zasobami, które Bóg powierzył w nasze ręce. Niech zawsze pamiętamy, że wszystko, co posiadamy, pochodzi z boskiej opatrzności i niech będziemy hojni wobec tych, którzy mają mniej od nas. Naucz nas dzielić się naszym chlebem z głodnym i wyciągać rękę do potrzebującego, pamiętając słowa Chrystusa. Dajcie, a będzie wam dane. Błagam Cię szczególnie, święty doktorze, abyś oddalił od naszego domu nadmierne zmartwienia o pieniądze, długi, które uciskają ducha i niepokój o przyszłość ekonomiczną. Niech całkowicie ufamy w opatrzność Ojca Niebieskiego, który zna nasze potrzeby, zanim o nie poprosimy i który udziela nam każdego dnia tego, co jest potrzebne, aby żyć w pokoju i świętości, szukając zawsze najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości. Święty Augustynie Miłosierny, Ty, który doświadczyłeś najbardziej radykalnej przemiany ludzkiego serca, z ciemności grzechu w promienne światło świętości, proszę, abyś wstawiał się za nawróceniem wszystkich ludzi, którzy potrzebują odnaleźć drogę powrotu do Boga.
Szczególnie proszę za tymi bliskimi, którzy oddalili się od wiary i żyją tak, jakby Pana nie było w ich życiu. Święty błogosławiony, tak jak Twoja matka, święta Monika, nigdy nie przestała płakać i modlić się o Twoje nawrócenie. Pomóż mi zachować nadzieję i wytrwałość w modlitwie za tych, których kocham, a którzy jeszcze nie otworzyli swojego serca całkowicie na miłość Chrystusa. Niech moje łzy i błagania, połączone z Twoim potężnym wstawiennictwem, przyniosą łaskę nawrócenia dla obojętnych na wiarę małżonków, buntowniczych dzieci, które zgubiły drogę i krewnych, którzy zatwardzili serca wobec boskich wezwań. Święty Augustynie drogi, proś Ducha Świętego, aby głęboko dotknął duszy tych, którzy żyją w grzechu, aby udzielił im chwil szczerej refleksji nad sensem ich życia i aby pozwolił im usłyszeć ten wewnętrzny głos, który wzywa ich do nawrócenia. Niech odnajdą, tak jak Ty odnalazłeś, że prawdziwe szczęście nie leży w doczesnych przyjemnościach, ale w intymnej komunii z Stwórcą wszystkiego. Wstawiaj się również za moim ciągłym nawróceniem, święty doktorze, bo wiem, że droga świętości wymaga ciągłej przemiany serca. Pomóż mi zostawić za sobą nieuporządkowane przywiązania, złe nawyki, które oddzielają mnie od Boga i wszystko to, co uniemożliwia Chrystusowi całkowite panowanie w moim życiu, abym mogła być żywym przykładem Jego przemieniającej miłości wobec tych, którzy mnie otaczają. Chwalebny święty Augustynie, Ty, który znałeś niepokój duszy, zanim znalazłeś prawdziwy spoczynek w Bogu i który napisałeś te nieśmiertelne słowa: stworzyłeś nas dla siebie, Panie, a nasze serce jest niespokojne, dopóki nie spocznie w Tobie. Błagam, abyś wstawiał się za moim wewnętrznym pokojem. Niech moje serce odnajdzie w Najwyższym tę głęboką pogodę, której świat nie może dać ani odebrać, ten spokój, który przewyższa wszelki ludzki rozum. Święty błogosławiony, proś Księcia Pokoju, aby uciszył burzę mojej duszy, uspokoił moje lęki i nadmierne zmartwienia i aby udzielił mi łaski pełnego zaufania w Jego wolę Bożą. Kiedy okoliczności życia będą mnie przytłaczać, kiedy problemy będą wydawały się większe niż moje siły, niech odnajdę bezpieczne schronienie w modlitwie i w pewności, że Bóg ma doskonały plan dla mojego istnienia. Święty Augustynie drogi, wstawiaj się, abym mogła żyć teraźniejszością z chrześcijańską radością, bez dręczenia się błędami przeszłości, które już zostały przebaczone przez boskie miłosierdzie, ani bez martwienia się o przyszłość, która jest w opatrznościowych rękach Ojca Niebieskiego. Niech nauczę się kroczyć dzień po dniu z ufnością ukochanej córki, wiedząc, że każdy świt przynosi ze sobą nowe łaski i błogosławieństwa z nieba.
Błagam Cię szczególnie, święty doktorze, abyś wyprosił dla mnie dar cierpliwości pośród prób, nadzieję, która się nie zawodzi w ciemnych chwilach i ten wewnętrzny spokój, który płynie z wiedzy, że jestem nieskończenie kochana przez Boga. Niech moja dusza doświadczy tego boskiego odpoczynku, który Ty znalazłeś, i abym mogła przekazać ten spokój mojej rodzinie i wszystkim ludziom, którzy zbliżą się do mnie szukając pocieszenia. Święty Augustynie błogosławiony, Ty, który walczyłeś z siłami zła i wyszedłeś zwycięsko dzięki łasce Bożej, błagam, abyś wstawiał się za naszą ochroną przed wszelkim złem, które może zagrozić mojej rodzinie i mnie. Owiń nas swoim płaszczem świętości i proś Pana Bena, aby otoczył nas swoimi aniołami stróżami, tworząc niewidzialną, ale potężną tarczę, która będzie nas bronić przed widocznymi i niewidocznymi niebezpieczeństwami. Święty drogi, proś o naszą fizyczną ochronę na drogach, którymi każdego dnia podróżujemy, w naszych domach podczas godzin odpoczynku i we wszystkich miejscach, gdzie obowiązek nas prowadzi. Niech Najwyższy uchroni nas od wypadków, nagłych chorób, przemocy przestępców i wszystkiego, co może zagrozić naszej integralności fizycznej. Jak mówi psalm, kto mieszka pod opieką Najwyższego, znajdzie schronienie w cieniu Wszechmogącego. Święty Augustynie miłosierny, wstawiaj się szczególnie za naszą ochroną duchową, bo dobrze wiesz, jak przebiegły jest wróg naszych dusz. Proś Pana, aby uwolnił nas od pokus, które przewyższają nasze siły, aby umocnił naszą wolę przeciwko oszustwom złego i aby zawsze rozpalał w naszych sercach płomień wiary, nadziei i chrześcijańskiej miłości. Błagam Cię również, święty doktorze, abyś szczególnie chronił moje dzieci przed złymi wpływami tego świata, przed niebezpiecznymi przyjaźniami, które mogą je sprowadzić z dobrej drogi i przed wszystkimi pokusami właściwymi ich wiekowi. Niech wzrastają pod kochającym spojrzeniem Najświętszej Maryi Panny i niech odnajdą w Tobie wzór nawrócenia i świętości, który zainspiruje ich do życia zawsze w łasce Bożej. Chwalebny święty Augustynie, dochodząc do końca tej żarliwej modlitwy, odnawiam moją całkowitą ufność w Twoje potężne wstawiennictwo przed tronem Najwyższego. Wiem, że Twoje uszy usłyszały każdą z moich próśb, że Twoje święte serce poruszyło się wobec moich potrzeb i że już przedstawiasz moje prośby Jezusowi Chrystusowi, naszemu jedynemu pośrednikowi i Zbawicielowi. Święty błogosławiony, całkowicie ufam, że Bóg dzięki Twojemu wstawiennictwu dokona w moim życiu cudów, których potrzebuję, niekoniecznie tak, jak sobie je wyobrażam, ale tak, jak Jego nieskończona mądrość uzna za najlepsze dla mojego wiecznego zbawienia i zbawienia mojej rodziny.
Z góry przyjmuję Twoją świętą wolę, wiedząc, że wszystko, na co pozwalasz w moim życiu, jest uporządkowane dla mojego największego dobra duchowego. Święty Augustynie drogi, oddaję w Twoje święte ręce wszystkie moje zmartwienia, moje marzenia, moje nadzieje i moje lęki. Niech Twój przykład całkowitego oddania się woli Bożej inspiruje mnie do życia każdego dnia, z większą wiernością Ewangelii, z większą miłością do Boga i bliźnich i z głęboką radością tego, kto wie, że jest ukochaną córką Ojca Niebieskiego. Przyrzekam Ci, święty doktorze, że jeśli moje prośby zostaną wysłuchane, złożę publiczne świadectwo Twojego potężnego wstawiennictwa, dzieląc się z innymi pobożnymi otrzymanymi łaskami, aby również oni mogli zbliżyć się do Ciebie z ufnością. Będę zawsze żywić w moim sercu nabożeństwo do Twojej świętej osoby i będę starać się naśladować Twoje cnoty, szczególnie Twoją pokorę, Twoją mądrość i Twoją żarliwą miłość do Boga. Z tą niezachwianą wiarą w Twoje wstawiennictwo kończę moją modlitwę, ufając, że moje prośby zostały wysłuchane. Amen. Droga siostro w wierze, doszłyśmy do końca tej pięknej modlitwy do świętego Augustyna, a moje serce napełnia wdzięczność do Ciebie za poświęcenie tego świętego czasu na wzniesienie Twoich próśb do nieba razem ze mną. Wiem, że chwalebny święty usłyszał każdą z naszych próśb i że już wstawia się za nami przed tronem Najwyższego. Jestem głęboko wdzięczna, że wybrałaś towarzyszyć mi w tej chwili modlitwy i nabożeństwa. Twoja wiara i Twoja ufność w wstawiennictwo świętego Augustyna są pięknym świadectwem Twojej miłości do Boga i Twojego ciągłego poszukiwania Jego łaski. Niech Pan zaleje obfitymi błogosławieństwami Twoje życie i życie Twojej rodziny za ten piękny dowód pobożności. Z wielkim uczuciem zapraszam Cię do subskrypcji naszego kanału, abyś mogła otrzymywać więcej takich potężnych modlitw, które odżywiają Twoją duszę i wzmacniają Twoją wiarę każdego dnia. Proszę Cię również, jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, podziel się nią z bliskimi, szczególnie z tymi osobami, o których wiesz, że przechodzą trudne chwile i potrzebują szczególnego wstawiennictwa naszych świętych. Nie zapomnij zostawić w komentarzach swojego świadectwa wiary, opowiadając nam, czy doświadczyłaś jakiejś szczególnej łaski za wstawiennictwem świętego Augustyna, aby Twoje doświadczenie mogło inspirować innych pobożnych.